Zobaczcie, udało się do tego doprowadzić, że aparat pozostawiony w dowolnej pozycji nie zmienia jej. Właściwe spozycjonowanie na tym zaczepie w całym procesie wyważania jest najtrudniejsze. Jeśli uda Wam się to, uda Wam się wszystko. Mając załatwioną tą oś, blokujemy ją. Jest tutaj przełączniczek. I zabieramy się za tą. Zwalniamy blokadę. Zwróćcie uwagę, aparat opada. Żeby to zmienić, zwalniamy tą śrubę i przesuwamy całym ramieniem w jedną lub w drugą stronę do momentu, w którym aparat będzie pozostawał w tej pozycji, w której go puszczamy. Teraz wygląda na to, że jest dobrze. Ostatni etap to oś pionowa. Ta oś. To już zrobimy bardzo prosto. Przy zablokowanych osiach poziomych tej i tej zwalniamy oś pionową tym zabezpieczeniem. Oczywiście, jeśli aparat z całym systemem stoi tak jak w tej chwili, nie jesteśmy w stanie stwierdzić, czy jest wyważony, czy nie. Przechylamy go więc lekko w jedną stronę. Jeżeli nie następuje obrót w tej osi, to znaczy, że jest w porządku, ale upewnijmy się także w drugą stronę. I puszczamy. Gdyby ta oś była niewyważona, aparat obracałby się w tą lub w tą stronę. Ale teraz zwróćcie uwagę, puszczony pozostaje nieruchomy. Ostatnie sprawdzenie przed włączeniem gimbala. Zwalniamy wszystkie blokady i sprawdzamy, czy nasz aparat pozostaje nieruchomy w różnych pozycjach. Na przykład w takiej, na przykład w takiej, na przykład po odchyleniu. Leciutko się ruszył, ale to jest minimalne, trudno tego uniknąć. Serwomechanizmy w gimbalu z powodzeniem sobie z tym poradzą.